O ciszy. No dzisiaj jesteśmy w takim składzie małym, a zespół występuje wieloosobowo. Są dziewczyny, są instrumenty. To dzisiaj będzie tylko taka namiastka tego, co wykonujemy przy okazji właśnie Dni Żołnierzy Wyklętych, czy ostatnio <clears throat> z repertuarem jeździmy poświęconemu prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu, Misterium Smoleńskie. Chciałbym, żeby Państwo wysłuchali wiersza, a potem pieśni.
A gdzie kiełbaski będą?
Inka. To przecież nastolatka tylko. Śmieszny kołnierzyk przy sukience.
A, to takie kiełbaski.
Jeszcze bawiła się przed chwilką.
No to bez tego sosu.
Włosy spinała tak na prędce. A tu przysięga. Słowa wielkie. A ona przy nich całkiem tycia. W obliczu Boga walczyć będzie aż do ofiary swego życia. Już tatuś z mamą dali przykład i czy jest wierna, patrzą z nieba. Śmierć czasem to powinność zwykła, więc się zachowa jak trzeba.
Dziś idę walczyć, mamo. Może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle już tysięcy. Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo, ukochana. Nie płacz, nie trzeba, ciesz się jak ja. Serce masz w piersi rozkołatane, a w moim sercu dziś tak cudnie polonez gra. To jest tak dobrze mieć pistolet w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz. A potem bić Sowietów, Niemców za Polskę, za honor. Dziś idę walczyć, mamo. Może nie wrócę więcej. Może przyjdzie polec tak samo, jak tyle już żołnierzy. Dziś idę walczyć, mamo, ukochana. Może nie wrócę więcej. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy.
Godłem orzeł biały ptak, a biało-czerwona daje znak. Naszym hasłem pieśń szturmowa pośród huku dział. Proszę Państwa, jeszcze jedną pioseneczkę zaśpiewamy. No, przerwa tutaj.
Przestań gadać takie głupoty.
O, no.
Nigdy się
Trzymaj ten, tutaj tackę, wiesz, drugą rączką.
Co to ma być teraz?
Musisz przytrzymać.
No gdzie to jest?
Widzisz? Pod spodem. O tak. No.
Gdzie? Mów gdzie.
Może chcesz z ketchupem, co?
To jest początek? No to mów gdzie początek. Właśnie, kurde, nie znoszę czegoś takiego.
No dziękuję, dobrze.
Gdzie jest początek?
Jeszcze dzieci będą teraz, ale teraz chwila przerwy jest na muzykę.
I później tak idzie?
Trzymamy.
No nie wiem, zobaczymy.
Nie, ja bym herbatę.
Tu jest początek?
Z miodem.
Tak.
To tutaj tą pierwszą.
I tak idźmy.
Tam już
Gdzie jest żołnierz?
No to już Mieszany.
A woda jest? Dobra, nie ma problemu. To ja będę sobie przyciskała.
No weź tą ten termos. Jak już nie ma, to ściągnij.
Dziękuję.
Robić. Już też?
O.
Ten też? Już nie ma nic? Nie no, mamy ekspresową, nie?
Nie ma nic, naprawdę?
Nie no.
Możemy nad tym, niech pani nie brudzi.
Jest. Tak idzie. My pijemy.
A jaki gąsior.
Ile łez musiała wylać niejedna matka biedna. Gaśnie ogień w kraju, ginie Polska niepodległa. Mijaliśmy się z...
Agenci kolaboranci.
Na patriotów wychowamy swoje dzieci. Ku waszej pamięci żołnierze wyklęci. Komuniści mordowali, teraz chodzą uśmiechnięci. Dla nich wrogiem, co się poświęcił. Żołnierze wyklęci.
Żołnierze wyklęci, żołnierze wyklęci.
Za zdradę się nachapali, że na zawsze im wystarczy. Wywalczyliście do końca, aż wróciliście na tarczy. Nie wstydziliście się Polski bez zdrady za żadne skarby.
Żołnierze wyklęci, żołnierze wyklęci.
Polegli w nierównej walce, mieli szlachetne serca. Przeciw łajdakom, co plują na ofiarę waszej śmierci.
Żołnierze wyklęci, żołnierze wyklęci.
Ci, co za butelkę wódki mordowali patriotów, dostają emerytury, żyją bez żadnych kłopotów. Specjaliści od PR-u wypuszczają tomy gniotów, zdrajców usprawiedliwiają, z Polaków robią idiotów.
Żołnierze wyklęci, żołnierze wyklęci.
Ta muzyka żąda prawdy, nie naszych racji. Walczy o pamięć poległych bohaterów naszej nacji. I choć wiemy, że tu z zgiełku rzucamy tylko kilka słów, to prawdy kilka kropli spadnie na te kilka głów.
Żołnierze wyklęci, żołnierze wyklęci.
Niech ten biały, dumny orzeł się odrodzi w sercach znów, żeby młody polski naród urósł siłę i był zdrów. Przez sługusów Moskwy przeklęci.
Żołnierze wyklęci, żołnierze wyklęci.
Biało-czerwona flaga w sercach będzie tkwić. Wy skończyliście w tych barwach, blada twarz i plama krwi. Wy nie bojąc się niczego, nie daliście za wygraną.
Żołnierze wyklęci, żołnierze wyklęci.
Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech młodzi o tym usłyszą, i nie godzą się z przegraną.
Żołnierze wyklęci, żołnierze wyklęci.
Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech młodzi o tym usłyszą i nie godzą się z przegraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech kajdany kłamstwa pękną, a Polacy na nogi staną.
Żołnierze wyklęci.
Żołnierze wyklęci. Sprzęt
Ty masz, Andrzej, 10 na jednej kartce. Nie możesz jednego utworu przygotować na jednej kartce? No to się odwala.
Nie, słuchaj, tu dam dziewczyny. Dziewczyny. Ktoś tam przychodzi, to... Tak, no tak. Tak to ci powiem, że tu macie herbatę leśną.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.
Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szliby walczyć o swój dom wśród zielonych gór, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły bzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Aż się normalnie z panem napiję. Poczekaj pan. Ja normalnie nie odmawiam.
Ale kawy.
Kawy.